Wciąż pamiętam tamten świat, świat 80. lat.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z tej strony Tadziu się kłania. Paleta, witaj ta kronikarze, kronikarki w kolejnym odcinku z cyklu Złote Łany. Trochę nie było mnie, no ale znowu problemy czasowe, nie idzie z niczym wyrobić, jest po prostu tragicznie. No ale co zrobię, nic nie zrobię. Słuchaj tak, kronikarze, dzisiaj jedziemy po nowy sprzęt, ostateczny sprzęt. Pewnie po miniaturce już będzie tam widzieć, jaki to sprzęt. Jadymy dzisiaj po Zagona, tak, Bizon Zagon. Postanowiłem, żebym kupić taki kombajn. Fabryka Maszyn Żniwnych w Płocku. Teraz takiego tam prototypa stworzyli, potem do PFMŻ tam oddali coś tego, no ale zdecydowałem się, że z tego kupię. Bo ten to coś, to już mnie zaczyna strasznie straszyć. Oj, straszy mnie, aż się boję. Nie wiem, czy trzeba tego będzie sprzedać w cholerę. Zobaczymy. Ciągniki stoją, obiad zjedzony. Tutaj, że tak powiem, no ziemniaki zwiedzone, przyczepa już czysta. Tu została jeszcze ta drewianka, no ale to się zrzuci ziemniaczków, o tu już się, no ziemniaków dosyć sporo już jest. No, ale to się ogarnia. I co, słuchaj, to bierzemy 55 i jedziemy po kombajn, po nasz nowy nabytek. Dobra. Palimy! Kurde, trygi pali, moi drodzy. Tym to mogę jeździć. Dobra, cyk, jedynka. A kurwa, żartowałem. Będzie kurwa czwórka od razu. Dobra, nic nie jadzie, nie jadzie. Jedziemy do firmy. Czekaj, ta na kronikarce trochę przyciszę, bo będzie głośno. O. No i ruszamy, nie ma co czekać. Obecnie to dosyć szybka kronika. Dzisiaj tak, bo tak jakoś tu wychodzi. No ale nie ma kiedy, nie ma czasu. I tak to jest z tym czasem, cóż poradzę. Ciężko jest. Postaram się coś tam właśnie wam powrzucać jeszcze. Ojeju. Zmęczenie. No cóż, ważne, że też już się nie mogę doczekać kombajnu. Teraz. A nowego, a jeszcze daleka droga.
No to co? Jak to mówią, jadymy. O kurwa. Agroma tu. Cóż, zobaczymy się chyba w drugiej wsi, bo to nie ma co przedłużać. Do zobaczenia, kronikarze, w drugiej wsi. Oj, no dzień dobry. Chwilę tu żem pauzę se zrobił. Obecnie przyjechałem na stację. Jestem w ogóle w Świętokrzyskim. Oj, żem najechał tych kilometrów. Kurwa, jego w tej nazad. Żebym się tak najeździł. Ach. Daj taś, wyświetaś spokój. Daleko po ten kombajn. No ale cóż, bo do rolnika będzie wziąony. Niestety nie mam pieniędzy takich wielkich na przydział. Jakoś udało się dogadać z rolnikiem, żeby to przywiózł. No akurat zatankowałem sobie tu na stacji. Ale już nie ma co czekać, trzeba ruszać dalej. To będzie dosyć krótka dzisiaj kronika, bo no bo co tu więcej wykronikować, no. To już dogadaliśmy cenę za kombajn, pieniążki, tam rozliczenia, wszystko będzie tam. Jego na razie na chacie nie ma, tam później przyjedzie ze mną. No tam ze mną przyjedzie. No dojedzie po prostu, tak, bo on teraz pojechał na robocie je. No dobra. Pirata. Było tutaj. Możemy se orientował się tam nawigatora, jak to. No wszystko to pamięciowo jest robione niestety. No ale co ja zrobię? Nic nie zrobię. Słuchajcie, to chyba tutaj. Mówię, że jak jadę główną, to że w lewo, no to chyba tutaj. Kurna, to jakoś dziwnie tu płyty w ogóle jakie porobili. No i jedziemy. Ogólnie tak, no kombajn jest w znakomitym stanie, no mało używany, no. Się dziwiłem, że on to sprzedaje. A mówi, że mu tam nie potrzeba. Teraz jak jest właścicielem SKR-u, to wie ta. To tam właściciel SKR-u. No bo jak on pracuje w SKR-ze, tam kombajny są, no to wiadomo, no to on to już tego nie potrzebuje, przyjedzie się taką 40-ką, czy to pechowi i zetnie, no. Oj, w sumie nie wnikałem. Jak to tu tam je? No tu widzę, ludzie chodzą. Aby kombajn był sprawny, żebym mógł nim działać, nie? O, tu kościół. O, tak, bo on mówi koło kościoła gdzieś. Bo musi gdzieś tu będzie. Czekaj ta, trzeba się rozejrzeć. O, tu! Czekaj ta. O cholera. Wsteczny. Mówi, że tu brama jest otwarta.
Dobra, tu otwarte. Otwarte, dobra, czekajcie, tu sobie otworzę tylko bramę, żebym mógł wjechać. O. Okej, okej. Wsiadamy. Oj. I wjeżdżamy. O, i stoi kombajn, kurna, jego w tej nazad. Dobra. Parkujemy, o, rower jego żony chyba. No i dobra, go na razie nie będzie. On przyjedzie pewnie za niedługo, bo tam się kontaktowałem. Rozejrzyjmy się. No takie dosyć ciekawe tu gospodarstwo, ja wam powiem. Zobaczmy. Co tu my mamy. No ja wam powiem, no elegancki. Bizon, no bo tak jak myślałem. PFMZ. No, czyli czegoś się tu nie mogę zdziwić. Kombajn do ciągnika. Nie jest tu jaka może wielka wydajność z tego zagon. No to sypy, klapy zamknięte Z0 20, zagon. No kombajn jest nówka praktycznie, widać, że on chyba świeżo. Może jakoś handluje, albo kurwa zajumał, a to wszystko jest możliwe. Kurde, tu nie jeden raz, tutaj dziadek nieraz już spotkał się z taką sytuacją, że z kombinatów to wszystko wieta, oni to wynosili. Zabrania się przebywanie między ciągnikiem a kombajnem przy wyłączonym silniku. No, standardowo. Tutaj paski. To wszystko. Ale wieta co? Najpierw to najlepiej będzie, jak ja go przypnę i sprawdzimy tutaj z headerem. W ogóle header gdzie jest? On tu jest, bo ogólnie stał w tym tutaj tym hangarze, ale on go wyciągnął. Bo przecież kontaktowałem się, że tutaj przyjadę go obejrzeć. No tutaj jest troszeczkę inaczej, tu, no tutaj rurki takie typowe, no i tutaj na nich są palce nagarniacza. Ale wiecie co? Ja go podepnę, on obecnie mówi tak, tutaj mówi mi ten tutaj sprzedający, że no dobra, pan Roman, że on tutaj już jest ustawiony, bo on ogólnie też ma, o, patrzcie tutaj, o, patrz, te 55, tylko że moja to tam trochę starsza, znaczy starsza, no lepsza, no taka sama, tylko że on sobie okrągły tłumik dał, a i nie ma kabiny, a ja za to mam kabinę, więc jest glanc. W ogóle tu obciążników brak.
Jeszcze światło, no ale to nieważne. Ważny jest zagon. Przypniemy go do 55 i zobaczymy, jak to będzie chodziło, bo tak jak ja mówiłem, ja na razie nie wiem, jak on się będzie zachowywał. Czy to wszystko na pewno chodzi, trzeba będzie przegazować. Dobra, cofamy, bo to ogólnie tutaj na tym zaczepie trzyma się, czekaj ta. Z Vistulą szczerze wam powiem, nie wiem co będzie, ale to jej temat to później się poruszy. Ciach. Aha. No się udało się to podpiąć. Ustawiłem już wszystko pod swoje. Dobra, teraz tak. Trzeba będzie podjechać pod header. Dobra. Te kable, wszystkie tam poszły, te podniesiemy. No i dobra, mamy. Jeszcze tu trzeba będzie go ustawić, bo ogólnie trochę no ciężko jest 55. No i elegancko. Zapinamy wałki, zapinamy tutaj przewody. W sumie tak to wygląda. Śliczny zestaw, nie powiem. Aż sobie tu pamiątkowo zdjęcia zrobię. Co? Myślę, że palimy. Oj, będzie ciężko. Rozruch! O, o, o. I ciach, poszło. Poszedł. Dobra, zobaczmy, czy to wszystko chodzi. No kosa, tu wszystko chodzi. No to jest nowy kombajn praktycznie, no to co się tu dziwić, no. Kosz to wychodzi. No tu rura się, no trzeba tak roztworzyć. No ale to nie potrzeba na razie. Założymy to. Teraz tak trochę opuścimy. O, tutaj podnosi się, opuszcza.
Na pewno widzę, że trzeba go będzie jeszcze ustawić. Dobra. Wyłączamy go. Czy tak pod kalibrację będzie szedł. Pewnie. Ech. Dobra, zgasimy na razie. Puszczę. Powiem tak, kronikarze. Kombajn zakupia, bo tutaj jeszcze przejrzymy go. Jeśli będzie dobrze, ja go biorę. Czekam jeszcze na tutaj pana Rysia. Niech tutaj wpadnie, Ryszarda, zobaczymy, co tutaj ugadamy z nim, jaką cenę i w ogóle wszystko. I co, zobaczymy się za chwilę, jak będę już wracał ze sprzętem do domu, no co ja mogę więcej rzec. Na razie to trzeba jeszcze ugadać, może wcale nie wrócę. Dobra, zobaczymy się za chwilę. No dobrze, z panem Ryszardem żeśmy się już dogadali. Kombajn sfinalizowany, wreszcie coś innego. Wszystko dogadane, szwagier flaszkę postawi. I co? Tryk, jedziemy. Nie ma co czekać, kurde. Jedziemy z nowym sprzętem do gospodarstwa. Czekajcie, bo tutaj o, się żem zablokował. O, trochę muszę się wspomóc, bo tu kurwa mać. I siadł. Chyba przysiadł. Nie, jedzie, jedzie powolutku, stacza się, stacza się. No, dobra, czekajcie, ale tu murów ryje. Ale chyba ruszy się. Kurwa jego w tej nazad, czekajcie. Pójdę do Rysia, niech on mi pomoże, bo się... Cholera, chyba za nisko jest ten, trzeba to wypoziomować. Widzimy się. No, witajcie, jak widzicie, ruszam, jadę. Już jestem przy domu. Jest już widno, musiałem na postoju się zatrzymać, kurna, trochę się przespać. Bo to daleka droga, ciężko. Jeszcze po nocach wracałem, ale jeszcze zmęczony jestem, fest, trzeba będzie jeszcze odsypnąć trochę.
Już niewiele bliżej do domu. Cieszę się z nowego nabytku, tego kombajna. Już się nie mogę doczekać następnego sezonu, kiedy będziemy go testować. No podjąłem tę decyzję, ponieważ no, z tą Vistulą były dosyć duże problemy, już irytowała mnie. A ten PFMZ jeszcze taki w miarę jest. No nie za bardzo jakoś tak ten ciągnik katować chcę, no ale no nie mam wyjścia, tak. No, jest już jak jest. Mam nadzieję, że jako damy radę. Nowy etap będzie, no kiedyś może się pomyśli nad jakim innym kombajnem. Na razie musi być ten sprzęt. Jak na razie. Dobra, zwolniamy. Oj, się zaparkujemy ciągnik. Sobie trochę odpocznie. Było ciężko. No ciężko, ciężką podróż musiał przeżyć. O kurwa, się, że chyba się wyrobię. No ciężko ci... O, powoli. O, dobra, przeszedł. No ciężko, ciężko, ale jako przeszedł. No i jej kombajn już na podwórku. No i gosimy na razie. Oto nowy sprzęt. Mam nadzieję, że będzie się sprawował. Mam nadzieję, no w nowym sezonie będziemy go testować. A z mojej strony to cóż, kronikarze. Będzie na tyle. Pozdrawiam, krótki materiał, ale żebyście wiedzieli, że żyję. Pozdrawiam. Tadeusz Paleta, trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć!